Zaczynamy i zaczynamy od pierwszej pani Natalia Heryta.
Ale niech stanie na środku, nie?
I niech stanie na środku, ja zapytam.
Wow, wow, ej, jesteś piękna, Natalka, kurwa.
Natalia, stań od razu. Natalia, jak się czujesz na Bikini Show?
Bardzo dobrze. W swoim świecie.
Co chciałabyś powiedzieć do widzów, żeby wybrali cię jako osobę, która ma wygrać?
Nie no, widzę, że oni dobrze tutaj myślą i wcześniej chyba dobrze obstawiali, więc wydaje mi się, że widzą cały ten urok osobisty.
Czy jesteś spryskana jakimś samoopalaczem?
Jestem, no, jestem, wiesz, to jest glow, no.
Żeby się świecić? Zaprezentuj
Gwiazdy muszą się świecić, wiesz.
dla widzów siebie. Pięknie. Piąteczka, zajebiście Natalia. Piona, zajebiście. Zajebiście. Dobra, lecimy dalej, widzowie. Zrobię dla was wszystko, widzowie. Co chcecie, pokażemy. Pani od logistyki. Pięknie, witamy serdecznie. Witamy. Zachęcić widzów do tego, żeby głosowali na panią, żeby pani wygrała.
Pozwólcie, by spedytor pierwszy raz wygrał Miss.
Tutaj jest przemysł transportowy, moi drodzy. Zaprezentujmy jeszcze parę wdzięków.
Koleżanka, na czym
Pięknie. Tutaj jest bardzo ładnie, widzę. Świetna.
Pozdrawiam wszystkich moich oglądających, moich wszystkich kierowców.
No myślę, że każdy z nas spędził tutaj jakby miło czas. Ale no dziękujemy w takim razie.
Dziękuję.
Dziękujemy bardzo. Bardzo mi się to podoba. Widzowie, jak chcecie, ja tylko...
Dobra. Ej, kurwa, ale popychałbyś się?
Ej,
Patrz, idzie kolejna.
Natalii Wayne, bardzo ładnie. Natalii, do widzów proszę jakieś informacje o tym, żebyś wygrała.
Informacja o tym, żebym wygrała. Jak wygram, to może przekonam Boxdela, żeby nagrać film przyrodniczy na 100 laferek.
Nie no, ale Natalia, ja nie będę nagrywać filmu przyrodniczego, ale mogę zbić pionę, luz.
<laughs> Ale to nie z tobą mam nagrywać.
Aha, okej.
Ty masz mi tylko stół wypożyczyć.
Okej, no w każdym razie... Dobrze, w każdym razie Natalia, no tutaj jest z nami, prezentuje się. Całkiem dobrze. Kamerzysta jest miły dla widzów, tutaj pięknie, bardzo ładnie, tutaj śliczna osoba, witam serdecznie.
Dziękuję bardzo, witam.
Bardzo bym prosił o jakieś informacje na pani temat.
Na mój temat?
Tak.
Coś tam się bije.
Bijesz się.
Coś tam.
Jakaś walka z cieniem?
A nie, nie, nie.
Waleczka z cieniem dla widza.
Dawaj walkę z cieniem, dawaj!
Ale może kiedy indziej. A ja obiecuję, że ją zrobię, ale kiedy indziej.
Dobra, widzowie, czy chcecie walkę z cieniem?
Nie, nie rób tego! <laughs>
Tak, no musisz teraz.
<laughs> Dobra, ale jakaś twoja historia.
Zrób to dla nich.
Trzy słowa o tobie, trzy słowa o tobie.
Nazywam się Natalia Łempicka, czy to mnie. Mieszkam aktualnie w Katowicach, byłam w programie Love Island, Wyspa Miłości. I co mogę więcej powiedzieć? Myślę, że co nieco o mnie już wiecie.
Bardzo się cieszę. Jeszcze prezentacja dla widzów.
O, ładnie. No i pięknie, i pięknie. Jeszcze pokaz wdzięków od tyłu, pięknie. Dobrze.
Już tył był.
I zapraszamy do kolejnej. Pięknie. Widzowie są zadowoleni, to jest najważniejsze, widzowie. Ja jestem waszym miejscem. Ej, ale powiem szczerze, naprawdę niezłe bikini, naprawdę niezłe.
Dzięki, pożyczone.
Powiedz parę słów o sobie.
Ojejku, jestem Oliwia, zaczęłam troszeczkę karierę na TikToku, powiedzmy. Pracuję i w sumie nie wiem, co jeszcze chcecie wiedzieć. Zadajcie jakieś pytanie.
No, przede wszystkim naprawdę niezłe bikini.
Dzięki.
Podoba mi się. Ale szczerze,
Dzięki!
czy łączyło was coś z Amadeuszem?
Nie, nie, nie znamy się.
<laughs> Nie znacie się.
Nie.
Czy chciałabyś wygrać Miss Internetu?
No jasne, że tak, no fajna przygoda, myślę.
To tutaj do widzów jakiś buziak na pewno jest ważny. I 360 dla widzów. Dziękujemy, żółwik dla ciebie.
Dzięki.
I lecimy dalej, zapraszamy kolejną panią. Halo. Na tym roźnie.
No.
No, cóż mam powiedzieć, osoba, nie ukrywam, dosyć kontrowersyjna, Karolina Porzucek. Nie ma co ukrywać, robiłaś aferkę mojemu wspólnikowi, czemu tak było?
Nie robiłam afery, to nie byłam ja, tylko postronna osoba, tak.
No ale średnio to wyszło, trzeba przyznać. No dobra.
Postronna osoba.
Dobra, słuchaj, jebać tą aferę, nie wspominamy. Powiedz do widzów, dlaczego chciałabyś wygrać.
Bo jestem zajebista.
Czy lubisz Magdalenę Górniak zadymiary z Pruszkowa?
A oczywiście, że nie lubię, bo się czepia mojej siostry. Powiem wam tak. Ja bym na nią napluła.
Jeszcze wdzięki dla widzów. Może być piona, jakiś kręciołek i zapraszamy dalej.
Dobra.
Potem Magicala?
No niech będzie.
Nie, żartuję.
Bardzo ładne kształty, witam cię serdecznie.
Hej!
Przede wszystkim na samym początku do widzów.
Cześć!
Dlaczego chciałabyś zostać Miss Internetu?
Czemu bym chciała zostać Miss Internetu? Myślę, że jestem zajebista. <laughs> Brałam już wcześniej.
Dlaczego jesteś zajebista? Dlaczego jesteś zajebista?
Byłam super kształty. Może tak. Trenuję 4 lata na siłowni, więc.
Z którym z chłopakiem z bandy mogłabyś spędzić noc?
O kurde.
Jest to mocne, kontrowersyjne pytanie, ale możesz powiedzieć.
Z Boxdelem.
Ze mną? Żółw.
Dogadani.
Dzięki.
Dzięki.
Mocne. Za dużo nie powiem. No Madziula, no ja pierdolę. Szacunek dla ciebie.
Zobacz, co straciłeś, Michał.
Dziękuję.
Zobacz, co straciłem, patrzcie, co straciłem.
Zobacz, co straciłeś.
Widzowie, Madziu, powiedz dla widzów, dlaczego chciałabyś zostać Miss Internetu?
Tak. Ja nie przyszłam tutaj, aby wygrać. Ja się przyszłam, żeby tutaj dobrze się bawić i zajebiście się bawię. Także bardzo dziękuję bandę.
Dobrze się bawisz?
Tak, bardzo. Naprawdę jestem pozytywnie zaskoczona. Trochę do organizacji troszeczkę trzeba podpiąć, ale ogólnie na plus.
Ale słuchaj, to jest testowy stream, jest melanż. A zostaniesz na afterparty?
Ja wiem. Tak, tylko samochodem przyjechałam, ale ogarniemy kierowcę.
Ogarniemy.
Jakieś pytanie będą?
Pytania?
Usłyszałam. Tam z kim byś...
No i nie mam co ja mam cię zapytać, kocie?
No słucham.
360 dla widzów i zapraszamy dalej.
Proszę.
Kolejna osoba. Macia Górniak, mocna zadymiara, szacunek dla ciebie, jedna z bardziej prawilnych dupek. Co, jakiś tam, nie wiem, pokaz mocy dla widza?
Jak mi dacie szansę, to i napierdolę porzucek.
Słuchaj, dlaczego nie lubisz tak porzuckowej, Pauliny?
Bo jest plastikiem w internecie.
Dlaczego?
No dlaczego? Bo jest kurwa plastikowa, naturalność się liczy.
No i to mi się podoba w takim razie, mocna opinia.
W dzisiejszych czasach mamy taką opcję w internecie, że sprzedaje się tylko dupy, które są porobione. A dlaczego naturalne nie mogą być na topie?
Czyli jesteś naturalną osobą. Czy miałeś jakiekolwiek operacje plastyczne?
W życiu.
Co?
W życiu.
Nigdy i nie będziesz mieć.
Nie.
No to szacun dla ciebie.
Jedyne co sobie zrobię, to zęby.
Tak? To jeszcze walka z cieniem dla widza. Jeszcze walka z cieniem dla widza. No i pięknie, i o to chodzi. Jest tutaj moc, jest mu. Zajebiście, zapraszamy. Paulina Porzucek, znana z TikToka persona, która no nie ma co ukrywać, pokazuje głównie swoje nogi.
Piękne nogi mam.
Dlaczego pokazujesz swoje nogi?
Bo mam ładne. <laughs> Tak.
Masz ładne nogi. Szacunek dla ciebie. Powiedz mi, Paulina, dlaczego chciałabyś wygrać Miss Internetu?
Ja powiem tak. Piękno jest pojęciem względnym. Bardzo chciałabym pokazać kobietom, że trzeba być pewnym siebie. Pokazać, że faceci nie mają co rządzić tym światem, tylko kobiety rządzą.
Słuchaj, wiadomo, że my rządzimy, kurwa, bo jesteśmy...
Co ty gadasz?
Słuchaj, faceci rządzą w tym świecie, jesteśmy pierdolonymi sigmami i to my mówimy jak jest, kurwa, taka jest prawda.
Nieprawda.
Paulina, gdzie jest moje miejsce?
Na dole.
Ha, ha, ha! Widzowie! Już wiecie, na kogo nie głosować.
Na mnie głosować.
Nie no, pozdrawiamy, zróbmy jeszcze 360. I bardzo dobrze, ja jestem kurwa z widzami, moi widzowie! Moi widzowie, tak jest. Zapraszam serdecznie.
Taka fajna dla oka.
Kolejna osoba. Ja cię też kojarzę z TikToka, ty jesteś personą z TikToka.
Tak. Ja mam taką sprawę. Tutaj jest kamera.
Tak jest.
Ja chciałam powiedzieć, że uważam, że Miss Internetu powinna świecić przykładem, a nie dupą, dlatego mój strój dzisiaj nie jest bez powodu. Nie podpisuję się pod tym kurwiszczem, które się tutaj wydarzyło, że koleżanki wszystkie z gołymi dupami postanowiły wyjść.
Czyli ta... Okej.
I są inne koleżanki.
Normalne w wyborach Miss. Masz twarz trochę jak modelka ogólnie.
Słuchaj, ale uważam, że swoją figurą, tak jak ja jestem, można się chwalić, niekoniecznie świecąc gołą dupą, tak jak ja jestem teraz. I są inne dziewczyny, które też tak uważają i zaraz wyjdą. No i co?
No tak, ale z drugiej strony, jakby nie patrzeć, no to i tak jesteś dość mocno roznegliżowana, więc...
Ale nadal nie widzisz mojej dupy i nie masz pojęcia, jak wygląda. Ale co Pauli?
Ale przed chwilą, ale właśnie mi ją prezentujesz.
I słuchaj, i właśnie mam prezent jeszcze, patrz, mogę ci ją prezentować w ten sposób tutaj, okej, nadal jej nie widzisz, ale patrz, Paulina przed chwilą tutaj była i kręciła przed wami dupą, nie?
<laughs>
Ja mam dla Jagodzianki naszej prezent tutaj, chciałabym, żeby ona podeszła, więc podejdę po nią, dobra?
Okej.
Poprosimy ją, poprosimy ją.
Paulina, podejdź jak możesz. Ja mam prezent dla Pauliny, bo to jest...
Tylko zajrzeć, czy tam nie jest nic, wiesz.
Tak, zajrzyj, tam jest...
Dla bezpieczeństwa.
Jaki jest problem?
Mam dla ciebie prezent, Paulina, ponieważ nazwałam cię Jagodzianką i chciałam wyjaśnić ten spór.
A dobra.
Chciałam wyjaśnić spór jagodziankowy i wręczyć Paulinie prezent, więc bardzo chciałabym, żebyś go otworzyła. Mam nadzieję, że między nami będzie wszystko w porządku.
No tak, ale przed chwilą nazwałeś wszystkie dziewczyny, które występują w bikini szonami.
No niech otworzy, spokojnie.
Okej.
Myślisz, że to czym się kierowała? Czy to zazdrość, czy po prostu czy szacunek do samej siebie,
Czyli dostałaś jagodziankę.
Ja myślę,
czy...
Myślę, że dostałaś swoje, no.
że
Lepiej nic nie mów.
kurwa kanarkiem nie zostanie, więc pozdrawiam cię, kochanie.
No ale to też kręciłaś dupę. Oj, ale
O, ale nie,
O!
celność, ale celność!
nie.
Woo!
Tylko bez biczki, bez
Mocna
Kręć dupą!
biczki.
drameczka! Paulina Poducek, o!
Oho!
I kurwa kanarkiem nie zostanie, no kurwa kanarkiem nie zostanie.
No chyba będzie bitka pomiędzy dziewczynami.
Chyba będzie bitka.
Ale nie mówiłaś, że ten?
Tutaj waleczka się należy.
Ej!
Idę.
Chciałaś też pokazać
Dobra.
Fajnie było, jakbyście zawalczyły w oktagonie.
kulturę i klasę?
Ja chętnie, jestem chętna.
Tak? Tak?
Mogę
No
Nawet dzisiaj?
zawalczyć.
Nawet dzisiaj?
to myślę, że widzowie będą
W oktagonie?
<laughs>
ukontentowani.
Może, ale ona jest silniejsza ode mnie, ona mnie może zniszczyć.
Ale charakter, ale jest charakter po drugiej stronie.
Kurde, ale... Zobaczyłbym tę walkę.
Zobaczymy, zobaczymy, czy mnie tam nie zabije z tyłu.
Może na kolejnej gali bandy, na kolejnej gali bandy.
Nie, nie. Nie, nie bijcie się, nie wyzywajcie, dobra? Jak chcecie wyzywać tylko przed kamerami.
Tak.
No, tam się nie będziemy bić.
<laughs>
Ale fajnie, no ale mimo wszystko
Dopilnuję tego.
Widzowie, chcecie zobaczyć tą walkę?
bardzo ładnie wyglądasz i zapraszamy tam.
Dziękuję. Bajon.
Pa, pa.
Pa.
Dobra, lecimy dalej z kolejnymi dziewczynami.
Zapraszam.
Dawaj, kochana.
Ja jestem team Paulina. Bardziej, bo mi się bardziej ciało podobało.
Proszę cię tutaj. Zachęć widzów, dlaczego powinnaś wygrać Miss Internetu.
Bo jestem najładniejszą dziewczyną tutaj.
Szacuneczek. Jak się nazywasz?
Angelika.
Ile masz lat?
23.
Bardzo ładnie. No to w takim razie jeszcze jakieś 360 dla widzów. I lecimy dalej. Tutaj Bikini Show. Bardzo fajnie. Nie ma co ukrywać, są to osoby mocne. O, i tutaj mamy bez bikini w takim razie. Dlaczego taka opcja?
A nie mam stroju.
Nie masz stroju.
Nie mam.
Ale gdybyś
Jestem wyjątkowa i nie mam stroju.
Gdyby było, to byś weszła, tak?
Tak, jakbym miała, ale nie mam, jestem
Czyli nie zgadzasz się z opinią jednej z dziewczyn?
Nie, ja jestem inna, ja jestem innym człowiekiem.
Dobrze, ile masz lat i jak się nazywasz?
22 i jestem Ania.
Okej, czym się zajmujesz?
Studiuję, pracuję, nudy.
Okej, no to w takim razie do kamery, dlaczego masz wygrać Miss Internetu?
Bo jestem inna niż każdy inny, głosujcie na mnie.
Bardzo mi się to podoba, jeszcze 360 dla widza.
Proszę bardzo.
I lecimy dalej, proszę tam.
Dobrym fajnie, jest kilka fajnych dupeczek, co? Aż miło zawiesić oko, nie? <laughs> Aż miło zawiesić oko.
Na dziule to bym kurwa ten. Mamy wszystko? Wszystkie dziewczyny, no dobra, no to idziemy i teraz wybieramy. Chodźcie. Jeszcze dla dziewczyn, może nie wiem, dwa słowa do kamery. Dlaczego powinny wygrać?
Właśnie, najbardziej na dziewczynę powinniśmy za nimi stać.
Myślę, że powinnam wygrać, bo zajmuję się fotomodelingiem i idealnie się do tego nadaję.
No i fajnie.
A ja myślę, że robię teraz gruby powrót do social mediów, więc obserwujcie mnie.
Jak masz na Instagramie?
Natasza E92.
To jest jakieś auto?
Tak, BMW. <laughs> Moje.
Spójrzcie na mnie, czy nie powinnam wygrać? No właśnie.
No ja uważam, że nie mam konkurencji, więc jak chcecie, głosujcie na mnie i pozdrawiam was.
Tu mamy panią od
Poczekajcie, pauzę na chwilę tam.
Bo moderator potrzebuje.
Tak, Natalia Hereta. Też znam.
Natalia, Natasza.
Do której kamery, bo tu dwie.
Nie jestem pewny.
No właśnie.
Do tej? Do tej.
Oliwia Kłopotowska.
Karolina.
Natalia Łempicka, a na mnie głosujcie, jeżeli chcecie zobaczyć więcej dymów.
Natalie Wayne.
Nikola Kloch. <laughs> Cóż. No i głosujcie na mnie. Hej, jestem Angel.
Madzia Loskot.
Cześć. Paulina. Ja jestem Ania. Anna Kieraga, bardzo mi miło.
Crazy Kitty.
Pani Pruszków.
No ja... Natalia, błagam cię.
Jak tam nasze głosowanie?
Czekamy na Strawpoll, widzowie. Słuchajcie,
Kurde, nie łączy.
Pokaż. Nie łączy nam Strawpolla, tak jakby wyjebało Strawpolla. Tyle ludzi głosuje, że wypierdoliliśmy Strawpoll. Słuchajcie dziewczyny, dziękujemy wam za udział, no widzowie wybrali. Tak czy inaczej, pamiętajcie, że jesteście piękne i najważniejsze jest to, żebyście wy
Dzięki.
Pamiętajcie, że to wybory internetu i ludzie
były pewne siebie.
Liczy się dobra zabawa, słuchajcie.
lubią trollować.
O to chodzi, to jest najważniejsze. Dziękujemy wam. I moi drodzy, do kolejnego etapu przyszło 9 dziewczyn, 8 plus dzika karta, Crazy Kitty.
Bo widziałem wcześniej, że... Wybierzcie Hereta. Hereta na ringer.
Ej, dobra. Dużo widzów chce ogólnie IRL-a after party, ale takie coś możemy wam zrobić jedynie za paywallem, nie wiem, za 10.
Nie, zrobimy im na następnej bandzie. Znaczy nie na następnej, to nie jest jednorazowy event.
Tak, ale nie, jak chcecie, żebyśmy wam zrobili takiego naprawdę mocnego IRL-a, no to to może być tylko, nie wiem, za 10 zł na przykład, tylko po to, żeby mieć, wiesz, ero platformę, no bo inaczej się nie da.
Albo przekręcić na tej platformie jakąś współpracę.
Dobra, no to jak kupilibyście za 9 zł na przykład takie, kurwa, nie wiem, wlotkę albo za 19, nie wiem ile tam zrobić.
To lecimy z numerkami. Dobra.
To wtedy lightowo, ale dzisiaj ciężko.
Czyli tak, lecimy numerkami, pokazujemy na dziewczyny.
Tak jest.
To jesteśmy taką może...
Pokażemy Natalia Hereta 1.
Numer 1 Natalia Hereta. Głosujcie. Numer... Ja krzyczałem. Numer 2 Ania.
Miło?
Numer 3 Oliwia. Numer 4 Tajemnicza Natasza. Numer 5 Magda z Pruszkowa. Tak, Magda?
Tak, Magdalena.
Numer 6 Madzia. Numer 7 Ciasteczkowy Monster, czy jakoś tak.
Crazy Kitty,
Ej, to dobrze ci idzie, tak.
A Crazy Kitty.
ciasteczkowy monster.
Wiktoria, tak się Wiktoria, numer 8.
Nie, nie, nie.
To jest Wiktoria.
No.
Ciasteczkowa Kitty. Dobra, numer 8 na
Ty już jesteś gdzie indziej myślami. Ale ja bym nie potrafiła się zapamiętać imię. Ciasteczkowa.
Lis? Nie, jak miałeś? Na... No bo ja pamiętam twój nick na Instagramie tylko. A, Nikola. Tak zwa... Numer 8, Nikita. Nikola i numer 9 Venelo.
Venelo.
Głosujcie. Piszcie. Ej, robisz trapula?
Jeszcze raz.
Czy już pamiętają wszyscy?
Nic z internetu i tyle.
Tak.
No kurwa, no mimo wszystko większość widzów rzeczywiście pragnie, żeby to Madzia Górniak, czyli nasza zadymiara
Zostań.
No yeah.
została
Nie jesteśmy zgodni.
Dobra.
<coughs> Miss Internetu.
Proszę bardzo.
Większość ludzi głosuje na 5. Potrzymaj, potrzymaj, byku.
1, 2, 3, 4, 5, okej.
Słuchajcie,
Brawo Madzia, zostałaś Miss Internetu.
Ale czemu masz małą pewność siebie? Jesteś ładną osobą.
No pewnie.
Nie, nie jestem ładna.
Dlaczego?
Mi się podobasz.
Jestem przeciętna.
Słuchaj, zostałaś Miss Bandy, Miss Internetu.
Mi się podoba.
Odwróć się.
Dobrze, odwrócę się, no.
A widzowie są zazdrośni teraz, że masz prawo Madzie tutaj, wiesz.
No słuchaj, no masz... Słuchaj, Madzia.
Ale wiesz, bo to jest twoje ex też, wiesz, że nie było, nie?
Ale to nie ma znaczenia, to tutaj nie ma ten, to nie ma znaczenia.
Bo nie Nie, bo...
O ty kurwa, a ktoś się przed chwilą pucował do mnie.
Ale
O, widzisz?
Ale...
słuchaj, nikt się nie...
Magda!
Chodź tu.
Gdzie z tymi łapami?
Jedna i druga to Magda! Jedna i druga to Magda,
Nikt się nie pucował.
Ale przynajmniej nie pomyli się w imieniu.
się narażają.
Dobra.
Ta Magda czy ta, wiesz.
Słuchajcie, Madzia, wygrałaś, no bo widzowie jednak chcą, żebyś to ty była Miss Internetu, tak więc zapraszamy ostatni raz.
Nie, nadal w to nie wierzę.
Ostatni raz zapraszamy na wybieg. Dziewczynom oczywiście też dziękujemy.
Nadal w to nie wierzę.
Bardzo jesteście pięknymi kobietami.
Dobra, ale jeszcze jedna, bro.
Ej, ale kurwa, zapnij mi chociaż tą kartę.
Ej, bro.
Ale kurwa, nie umiem tego zapiąć, kurwa.
I jeszcze zostaje kategoria numer 2, czyli Ringer.
Zapraszamy oczywiście na after party, jeszcze trochę potrwa.
Ale też Ringer wygrała jedna z was.
I zajebiście, że to nie ja.
Wyniki ogłosimy niedługo na Instagramie bandy.
O, Madziulka ładnie ten.
Buziaczki, księżniczki.
Dziękujemy. Dziękuję Madziu, dziękuję Natasza, dziękuję Oliwka,
Trójkąta nie będzie, żeby nie było.
Tak, wziąłem to i co mi zrobicie? Wziąłem to na siebie.
Natalia. No i co?
Brawo, Madziu.
To by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy event bandy.
Brawo, Natalia. Brawo,
Parę godzin streama, walki, Miss Internetu. Działo się dużo. Dziękujemy za sprzedaż sektora bandy. Z mojej strony mogę tylko powiedzieć, że wielkie serducho dla was.